Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc zapraszam wszystkich na drugą część kryptowalutowego poradnika, materiału, z którego zaczerpniecie wszystkich niezbędnych informacji, aby sprawnie i samodzielnie poruszać się po rynku kryptowalut. A jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział, no to zapraszam do sprawdzenia części pierwszej, gdzie rozmawialiśmy o podstawach takich jak czym jest Bitcoin, jak on działa oraz jakie są fundamenty jego sukcesu, a także o tym, jak działa technologia blockchain oraz czym różnią się inne kryptowaluty dostępne na rynku od samego Bitcoina, a to będzie część druga, gdzie poruszymy już tematykę bardziej praktyczną i przejdziemy do giełd kryptowalutowych. Powiem Wam przede wszystkim, jakie są rodzaje tych giełd i czym one się od siebie różnią, a następnie przejdziemy do wyboru odpowiedniej platformy do handlu dla początkującego. Także pokażę Wam, jakie są różnice między tymi najbardziej popularnymi dostępnymi giełdami na świecie, a następnie przejdziemy do założenia konta. Powiem Wam, na co zwrócić uwagę podczas rejestracji i o czym należy pamiętać po założeniu konta, a także przejdziemy do wpłaty pierwszych środków na giełdę oraz do zakupu pierwszych kryptowalut. Także pokażę Wam, jak założyć pierwsze transakcje na giełdzie Binance, a także w międzyczasie poruszymy tematykę stablecoinów. Powiem Wam, jak istotną rolę pełnią one w całym ekosystemie rynku kryptowalut. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak te kroki wyglądają w praktyce i chcecie rozpocząć swoją przygodę z kryptowalutami, no to ten materiał jest zdecydowanie dla Was, także łapa w górę i zapraszam do oglądania. Dobra, a więc przechodząc do rzeczy, jeżeli jesteśmy początkującymi inwestorami i chcemy zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, no to pojawia się pytanie, jakie będzie najlepsze miejsce do tej wymiany, ponieważ zapewne większość z nas ma w swoim portfelu jakieś złotówki, być może dolary bądź euro. Natomiast no pierwsze podstawowe pytanie, no to gdzie dokonać takiej wymiany? No i tutaj pojawia się wątek giełd kryptowalutowych, ponieważ musicie wiedzieć, że to właśnie na nich odbywa się handel na rynku kryptowalut. No i tutaj jako ciekawostka mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o polski rynek, no to nie ma możliwości zakupu kryptowalut za pośrednictwem banków, natomiast w niektórych krajach, nawet europejskich, już takie możliwości się pojawiają. Także myślę, że jest to kwestia lat, kiedy będziemy mogli zarządzać swoim portfelem kryptowalutowym, tak samo jak robimy to z portfelem akcyjnym, jeżeli chodzi o strefy maklerskie w banku. Natomiast wracając już do meritum, jeżeli chodzi o giełdy kryptowalutowe, no to na pewno należy mieć świadomość, że na rynku są ich dwa podstawowe rodzaje, no i tutaj te różnice są dosyć istotne.
Po pierwsze, możemy zwrócić uwagę, że najczęściej wybierane są te giełdy scentralizowane, natomiast na rynku występują również podmioty zdecentralizowane. No i tutaj te różnice są dosyć istotne. Po pierwsze, jeżeli po raz kolejny odnieślibyśmy się do white papera Bitcoina, no to całej idei jego powstania przyświecał pomysł, aby wyeliminować stronę trzecią. Natomiast w przypadku giełd scentralizowanych tak owa oczywiście występuje, ponieważ to właśnie na giełdzie ten handel jest prowadzony. Natomiast na rynku również występują podmioty, gdzie wszystko odbywa się na zasadzie peer-to-peer, czyli jest to handel bezpośrednio pomiędzy użytkownikami i są to tak zwane giełdy zdecentralizowane. Tutaj na pewno takim głównym przykładem będzie giełda Uniswap, czyli największa giełda zdecentralizowana. Natomiast jeżeli chodzi o giełdy zdecentralizowane, im poświęcę oddzielny materiał, gdzie będziemy rozmawiać wyłącznie o tej strefie zdecentralizowanych finansów. Natomiast w dzisiejszym materiale skupimy się na giełdach scentralizowanych, czyli tych najczęściej wybieranych podmiotach jak Binance, Bybit oraz MEXC czy KuCoin. Oczywiście tych giełd na rynku jest wiele, wiele więcej. I teraz porozmawiamy sobie o tych podstawowych różnicach oraz na tym, jakie parametry należy wziąć pod uwagę podczas wyboru pierwszej giełdy. A dlaczego dzisiaj nie będziemy poruszać tematu giełd zdecentralizowanych, czyli tak zwanych deksów? No tutaj odpowiedź jest prosta, po prostu ten kawałek tortu jest przeznaczony dla użytkowników już bardziej zaawansowanych i osobom na początku swojej drogi może to sprawić pewne trudności, także ja postanowiłem, że części zdecentralizowanych finansów poświęcę cały oddzielny materiał, którego możecie spodziewać się w najbliższych tygodniach. No a dzisiaj skupimy się na tych podmiotach scentralizowanych, najbardziej popularnych. Natomiast na tym etapie na pewno też muszę zaznaczyć, że to oczywiście nie jest tak, że w związku z tym, że podmiot jest scentralizowany, nie płyną żadne ryzyka, wręcz przeciwnie. No i tutaj musimy mieć na uwadze, że giełdy kryptowalutowe mają to do siebie, że lubią po prostu upadać i narażać na straty swoich klientów. No i tutaj takim najgłośniejszym pierwszym przypadkiem był upadek giełdy Mt. Gox w roku 2014. Wtedy była to największa giełda bitcoinów na świecie, która zaliczyła po prostu bankructwo. A kolejny z głośnych przypadków mieliśmy stosunkowo niedawno, czyli w roku 2022, kiedy mieliśmy bankructwo giełdy FTX, która naraziła na straty swoich klientów w wysokości bagatela 16 miliardów dolarów. Także na tym etapie na pewno chcę zaznaczyć, że same giełdy kryptowalut to nie są banki i nie powinniśmy ich w ten sposób traktować.
Giełdy kryptowalutowe bardziej powinniśmy uznawać za pewnego rodzaju kantory, gdzie przychodzimy ze swoimi środkami, dokonujemy wymiany, a następnie zabieramy swoje aktywa ze sobą. Dobra, a więc teraz już przejdziemy do meritum i skupimy się na wyborze odpowiedniej platformy, czyli giełdy scentralizowanej. No i tutaj oczywiście skupię się tylko i wyłącznie na tych największych podmiotach. W związku z tym, co powiedziałem przed chwilą, że giełdy kryptowalutowe mają to do siebie, że lubią upadać, no to ja na waszym miejscu w ogóle nie brałbym pod uwagę jakichś mniejszych podmiotów, mało popularnych giełd, które mają mały wolumen handlowy oraz małą ilość użytkowników. Tam po prostu ryzyko, że coś z naszymi środkami złego się wydarzy, jest po prostu większe. A jeżeli mielibyśmy skupić się na tych największych podmiotach, no to oczywiście warto wziąć pod uwagę dzienny wolumen handlowy. No i tutaj jeżeli spojrzymy na ten ranking, no to w tym zestawieniu bezsprzecznym liderem będzie giełda Binance, gdzie tylko w ciągu ostatnich 24 godzin wolumen handlowy wyniósł ponad 50 miliardów dolarów. Natomiast to oczywiście nie wszystko, no bo idąc dalej musimy pamiętać, że w związku z tym, że handlujemy na zewnętrznym podmiocie, no to będą pojawiały się oczywiście opłaty transakcyjne, na których to giełdy zarabiają. No i tutaj musimy mieć oczywiście świadomość, że te prowizje między poszczególnymi giełdami się od siebie różnią. No i teraz przed waszymi oczami macie zestawienie prowizji na poszczególnych giełdach. No i jak widzicie, na większości z nich taka standardowa stawka prowizyjna jest to 0,1%, niezależnie od tego, czy transakcja jest z pozycji maker, czy też taker. Natomiast mamy oczywiście też od tego pewne wyjątki, no bo na przykład na giełdzie Huobi ta stawka prowizyjna jest już dwa razy większa, bo wynosi 0,2%. Także jeżeli mamy zamiar handlować w takim trybie dziennym i dokonywać tych transakcji wiele w ciągu dnia, no to na pewno tą stawkę prowizyjną należy wziąć pod uwagę. Natomiast to oczywiście nie wszystko, no bo też musimy mieć świadomość, że na rynku projektów kryptowalutowych mamy bardzo, ale to bardzo dużo. No i giełdy kryptowalutowe działają w ten sposób, że na listing projektu, czyli na wypuszczenie projektu na poszczególną giełdę, ponoszą projekty jakąś opłatę. No i w związku z tym to nie jest tak, że na najpopularniejszej giełdzie, czyli na Binance, mamy dostęp do wszystkich projektów kryptowalutowych dostępnych na rynku. No i jak widzimy w tym zestawieniu, na przykład na giełdzie Binance tych projektów kryptowalutowych mamy dostępnych 700. Natomiast dla porównania, na przykład na giełdzie MEXC tych projektów kryptowalutowych jest już ponad 5100. Także w zależności od tego, jakie projekty będziecie chcieli zakupić, może się okazać, że ten nie jest dostępny na przykład na giełdzie Binance, a jest dostępny tylko i wyłącznie na giełdzie MEXC.
No i tutaj taka moja rada dla początkujących. Ja na waszym miejscu na dzień dzisiejszy założyłbym konto na dwóch giełdach na początek. No i po pierwsze będzie to giełda Binance. Jest to po prostu największa giełda kryptowalutowa na świecie, która ma rekordowe wolumeny. No i też uchodzi po prostu za taki najbezpieczniejszy podmiot. Natomiast oczywiście nie zapominałbym o tym, co powiedziałem wcześniej, że giełdy powinniśmy traktować jako kantory, a nie jako banki. Natomiast biorąc pod uwagę też to zestawienie, które macie teraz przed swoimi oczami, ja również poleciłbym założenie konta na giełdzie MEXC z racji tego, że po prostu tam wybór tych kryptowalut jest po prostu największy, no i bardzo często listują oni dosyć świeże projekty, także będziemy mieli okazję inwestycji w projekt przed większą częścią rynku, co po prostu zwiększa naszą szansę na zarobek. No i teraz, jeżeli chcielibyście w tym momencie otworzyć konto na jednej czy drugiej giełdzie, no to polecam skorzystanie z mojego linku afiliacyjnego. Znajdziecie go w opisie tego materiału, a także teraz przed waszymi oczami ukazuje się kod QR, który możecie zeskanować swoim telefonem. No i zaraz przejdziemy do procesu otwierania konta na giełdzie Binance. Dobra, więc na temat samego procesu zakładania konta nie będę się tutaj rozwodził, wierzę, że każdy z Was sobie poradzi. Natomiast po wejściu w link QR bądź też w link zamieszczony w opisie tego materiału otworzy Wam się taka strona, jak którą teraz widzicie na ekranie, gdzie będziecie mieli do podania swój e-mail bądź też numer telefonu. Po wpisaniu jego standardowo otrzymacie mail z linkiem aktywacyjnym bądź też kod SMS, który będzie należało przepisać i w ten oto sposób utworzycie konto na giełdzie Binance. Natomiast, aby rozpocząć handel i zakupić pierwsze kryptowaluty, będziemy musieli przejść weryfikację KYC, czyli Know Your Customer. I o co tutaj chodzi? Chodzi o weryfikację naszej tożsamości poprzez zdjęcie dowodu osobistego. No i tutaj u części z Was być może pojawić się teraz pewna wątpliwość, natomiast musicie pamiętać, że ta procedura nie jest żadnym wymysłem giełd. Jest to standardowa procedura w branży inwestycyjnej, także moim osobistym zdaniem nie ma się tutaj czego obawiać. No i taka procedura dotknie Was po prostu na wszystkich podmiotach scentralizowanych. Tak, no bo zaznaczam, że jeżeli chodzi o świat zdecentralizowanych finansów, no to tam teoretycznie procedury KYC przechodzić nie musimy, no ale o tym będziemy rozmawiać w innej części tego materiału. No a teraz wracając do giełdy Binance, jeżeli już przejdziemy procedurę KYC poprzez przesłanie zdjęcia dowodu osobistego, no jeżeli chodzi o samą giełdę Binance, no to ta procedura, znaczy ta weryfikacja trwa dosłownie kilka minut. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku innych giełd, natomiast w przypadku Binance'a handel będziemy mogli rozpocząć naprawdę szybko. No i tutaj jedna ważna rzecz, którą moim zdaniem powinien zrobić każdy z Was jeszcze przed zakupem pierwszych kryptowalut, no to przejście do zakładki bezpieczeństwo i po pierwsze dodanie drugiej danej, czyli jeżeli utworzyliśmy konto na podstawie numeru telefonu, no to dodajemy adres mailowy, a jeżeli utworzyliśmy konto na podstawie adresu mailowego, no to dodajemy numer telefonu, a następnie przechodzimy do zakładki bezpieczeństwo i do aplikacji uwierzytelniającej i ja tutaj polecam każdemu z Was zainstalowanie aplikacji Google Authenticator. Jeżeli jeszcze nie mieliście wcześniej z nią styczności, no to chodzi o sześciocyfrowy kod, który odświeża się co 60 bądź 90 sekund. No i w ten sposób mamy dodatkowe zabezpieczenie naszego konta, co po prostu zwiększa nasze bezpieczeństwo jeszcze zanim rozpoczniemy handel pierwszymi kryptowalutami. Także ja po pierwsze polecam ściągnięcie tej aplikacji, no a po drugie zwrócę Waszą uwagę na ważną kwestię, mianowicie podczas pierwszej konfiguracji będziecie mieli do zeskanowania kod QR, co należy zrobić swoim telefonem, aby można powiedzieć, że ten Authenticator nam się sparował i aby zaczął nam się wyświetlać kod do weryfikacji. Natomiast, co istotne, pod tym kodem QR będzie 16-cyfrowy klucz, który należy sobie zapisać i schować w bardzo bezpieczne miejsce, ponieważ jest to pewnego rodzaju backup do naszej aplikacji Authenticator. No bo jeżeli zainstalujecie ją na swoim telefonie, a następnie telefon zgubicie, no to może się okazać, że będziecie mieli problem z dostępem do swojego konta, dlatego tutaj ważne jest, aby ten 16-cyfrowy kod zapisać podczas pierwszej konfiguracji, ponieważ Binance nie wyświetla go nigdzie indziej na późniejszym etapie. Dobra, a więc w momencie, kiedy już przeszliśmy procedurę KYC, a także zapewniliśmy, że nasze konto jest bezpieczne, możemy przejść do handlu, ale zanim o tym sobie powiemy, zaznaczę tylko, że giełdy kryptowalutowe i w tym oczywiście Binance daje również inne możliwości zarobku na platformie. No i tutaj tych możliwości jest naprawdę sporo. Mamy platformę do uruchamiania tokenów, czyli mamy tutaj projekty, które startują na Binance, no i często z racji tego wydarzenia dają jakąś pulę, którą następnie Binance rozdaje swoim użytkownikom, którzy zablokowali w tym przypadku token BNB na określoną ilość dni. Następnie wedle udziału w tej puli jest ona rozdawana poprzez użytkowników. Natomiast to oczywiście nie wszystko. Mamy również platformy NFT, którymi również możemy handlować i również możemy zarabiać, a także różnego rodzaju możliwości zarobku w zakładce Earn, co najczęściej oznacza staking naszych kryptowalut, czyli są to pewnego rodzaju kryptolokaty, gdzie blokujemy nasze kryptowaluty na określony okres czasu, za co otrzymujemy określony procent. Natomiast o tych innych możliwościach zarobku będzie w innym materiale, który pojawi się w dalszej części tego poradnika. No a teraz wrócimy do meritum tego materiału, czyli do zakupu pierwszych kryptowalut. No i tutaj myślę, że samej procedury zakupu pierwszych kryptowalut również nie będę Wam opisywał krok po kroku, Aktualnie jest to naprawdę, naprawdę proste, ponieważ mamy możliwości kartami kredytowymi, to znaczy debetowymi jak Visa czy też Mastercard. Natomiast w ostatnim czasie pojawiła się również możliwość płatności Apple Payem czy też Google Payem. Także myślę, że każdy z Was poradzi sobie bez żadnych większych problemów. Natomiast myślę, że jest to idealny moment, aby przejść do tematu stablecoinów, no bo teraz, jeżeli chcemy zakupić nasze pierwsze kryptowaluty, no to oczywiście mamy tutaj po prawej stronie okno, gdzie możemy wpisać kwotę polskich złotówek, którą chcemy przeznaczyć na zakup kryptowalut. No i przykładowo wpiszmy, że będzie to 1000 zł. No i teraz jako kryptowaluta do odbioru z automatu podstawia nam się kryptowaluta USDC i już Wam tłumaczę dlaczego, ponieważ część początkujących inwestorów pewnie w tym momencie chciałaby na przykład od razu dokonać zmiany i bezpośrednio za swoje złotówki kupić bitcoina, co oczywiście jak najbardziej jest możliwe. Natomiast, aby się w tym wszystkim jakoś połapać, mamy na rynku dostępne coś takiego, co nazywa się stablecoiny. I teraz, jeżeli otworzycie jakiś ranking stablecoinów, no to szybko zauważycie, że cała jego czołówka ma dosyć jedną dziwną przypadłość, to znaczy wszystkie z nich kosztują $1. I tak, dokładnie o to w tym chodzi, czyli mamy coś takiego, co możemy nazwać pewnego rodzaju kryptodolarem, czyli nie dolary, ale już kryptowalutę, która stale utrzymuje wartość dolarową, tak? Czyli wygląda to w ten sposób, że mamy tutaj podmiot, w tym przypadku niech będzie to Tether, czyli największy z dostępnych stablecoinów, którego kapitalizacja rynkowa aktualnie wynosi bagatela 136 miliardów dolarów. Także to jest bezsprzecznie największy stablecoin dostępny na rynku. Oczywiście są wokół niego pewnego rodzaju niejasności, natomiast na pewno musimy też zwrócić uwagę na raporty finansowe, które w jego przypadku wyglądają w ostatnim czasie naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze i myślę, że jako największy stablecoin na rynku możemy go uznać za dosyć bezpieczne aktywo. Natomiast oczywiście pojawia się pytanie, dlaczego wszystko mamy w wartości dolarowej? Myślę, że odpowiedź na to jest prosta. Wynika to z faktu, że tak naprawdę cała globalna gospodarka jest oparta w głównej mierze na dolarze i ogólną taką walutą światową jest właśnie dolar. I to dlatego też myślę, że rynek kryptowalut jest denominowany właśnie w tej walucie. Natomiast jeżeli chcielibyśmy szukać stablecoinów opartych o inne waluty, no to one znajdują się na zdecydowanie niższych pozycjach w tych zestawieniach, no bo na przykład taki największy stablecoin oparty o euro aktualnie ma kapitalizację rynkową o wartości 131 milionów dolarów. Także jak widzicie, to jest 1000 razy mniej niż w przypadku Tethera. Także ogólnie myślę, że stablecoiny zostały między innymi stworzone po to, aby łatwiej w swoich inwestycjach było to wszystko podsumować. Także jeżeli dokonujecie zakupu za złotówki, no to ja polecam Wam w pierwszej kolejności zakup stablecoinów, a następnie dopiero przejście do handlu na rynkach spot i zakupu konkretnych kryptowalut. A no właśnie, bo skoro już pojawiło się hasło handlu na rynku spot, no to jest to miejsce, abym Wam to teraz wyjaśnił, ponieważ na wszystkich giełdach kryptowalutowych będziecie mieli zarówno dostęp do handlu na rynku spot, co widzicie teraz między innymi na swoim ekranie, natomiast obok mamy również konto futures. No i na pewno warto zdawać sobie sprawę, jakie są różnice pomiędzy handlem na tych rynkach. No i teraz tak, jeżeli chodzi o rynek spot, no to możemy powiedzieć, że jest to standardowy handel jakimiś aktywami, czyli mamy jakąś cenę danego aktywa i możemy to aktywo kupić. Następnie cena rośnie bądź też spada. My jesteśmy właścicielami i posiadaczami tego aktywa. No i w wybranym przez nas momencie możemy to aktywo wystawić na sprzedaż. Jeżeli znajdzie się kupiec, no to my otrzymamy za to zapłatę. Natomiast rynki futures działają inaczej, ponieważ tam nie kupujemy kryptowaluty do naszego portfela. Są to kontrakty terminowe, czyli popularna gra na spadki, gra na wzrosty, czyli w dużym uproszczeniu na rynkach futures obstawiamy, czy od wskazanego momentu cena pójdzie do góry, czy też do dołu. Oczywiście dzięki temu mamy możliwość zarabiania nawet gdy ceny aktywów spadają, natomiast musicie mieć świadomość, że ten handel wiąże się z dużo większym ryzykiem. Oczywiście występuje tam również dźwignia, czyli możemy przyspieszyć, można powiedzieć, że to, co dzieje się na rynku i z naszym portfolio na przykład razy 5 czy razy 10. Natomiast wtedy oczywiście dochodzi też kwestia likwidacji naszej pozycji, gdzie możemy utracić wszystkie nasze środki. Także na tym etapie nie będziemy rozmawiać o rynkach futures. Będzie w tym poradniku na ten temat oddzielny materiał. No a my teraz wrócimy do giełdy Binance i przejdziemy do zakupu pierwszych kryptowalut właśnie na rynku spot. No i teraz tak, jeżeli już dokonaliśmy zakupu naszych pierwszych stablecoinów, no to możemy przejść do handlu. W tym celu przechodzimy do zakładki handlu i następnie klikamy spot. No i pokażę Wam, na co należy zwrócić uwagę przy pierwszych transakcjach. Po pierwsze, musimy zwrócić uwagę na fakt, że mamy różne pary handlowe w zależności od posiadanych przez nas kryptowalut. To znaczy, że mamy na przykład parę Bitcoin USDT, co widzicie w lewym górnym rogu ekranu. No i teraz, jeżeli wybieraliście domyślnego stablecoina w poprzednim kroku, czyli stablecoina USDC, No to przy próbie zrobienia transakcji w parze BTC USDT będzie to niemożliwe, ponieważ aktualnie kryptowaluty USDT w swoim portfelu nie posiadacie. Dlatego musimy przenieść się na prawą stronę ekranu, no i mamy tutaj różnego rodzaju filtry. No i jeżeli posiadamy w swoim portfelu kryptowalutę USDC, no to i ją musimy wybrać jako parę handlową, czyli możemy też również w wyszukiwarce wpisać na przykład BTC i jak widzicie, tutaj tych par mamy wiele, czyli w naszym przypadku musimy wybrać parę BTC USDC. Następnie będziemy mogli przejść do zakupu pierwszych kryptowalut. No i teraz tak, na co należy zwrócić uwagę w tym oknie handlowym? Po pierwsze, po lewej stronie mamy księgę zleceń, także widzimy, jakie zlecenia po jakiej cenie czekają na realizację. Natomiast to, co będziemy widzieć poniżej, no to jest okno do otwierania zleceń. No i tutaj na pewno należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, na typ zleceń. Domyślnie mamy wybrane typ zlecenia limit i jest to, myślę, że najlepsza opcja do zakładania nowych zleceń, ponieważ określamy w tym zleceniu cenę maksymalną, jaką jesteśmy w stanie wydać na dane aktywo. To znaczy, że jeżeli ustalimy cenę bitcoina na 97 tysięcy, no to zlecenie zostanie zrealizowane dopiero wtedy, kiedy cena spadnie do tego poziomu. Natomiast jeżeli na przykład wybralibyśmy zlecenia market, no to w tym przypadku już takiej możliwości nie mamy. Wpisujemy tylko kwotę, jaką chcemy wydać, a zlecenie zostanie zrealizowane po najlepszej aktualnej możliwej cenie. Natomiast tutaj musimy wziąć pod uwagę, że na rynku często bywają takie kilkusekundowe wzrosty bądź też spadki, także najlepiej jest korzystać ze zleceń typu limit. No tutaj taka podpowiedź, że jeżeli robicie to na komputerze, no to możecie kliknąć w wybraną przez Was cenę w księdze zleceń, a ona automatycznie podstawi się do Waszego zlecenia. Także jest to taka pewnego rodzaju podpowiedź. Następnie mamy do wpisania ilość USDC, jaką chcemy przeznaczyć z naszego portfela na tą transakcję, a także mamy powyżej suwak, czyli możemy wybrać procentową wartość naszego portfela, jaką chcemy przeznaczyć na tą transakcję. No i tak naprawdę po ustaleniu tych parametrów pozostaje nam wybór guzika kup BTC. Następnie zlecenie trafi do listy zleceń, no i zostanie zrealizowane w momencie, kiedy cena osiągnie oczekiwany przez nas poziom. Będziecie to widzieć dokładnie w tym miejscu, gdzie są otwarte zlecenia. Następnie po zrealizowaniu takiego zlecenia wybrana przez Was kryptowaluta trafi prosto do Waszego portfela. No i tutaj myślę, że warto zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz w przypadku Binance, mianowicie na opłaty transakcyjne i na dostępny bonus za posiadanie BNB w swoim portfelu. Także tutaj możemy włączyć dodatkową zniżkę w wysokości 25% i jeżeli będziemy posiadać jakiekolwiek BNB w swoim portfelu spot, no to opłaty transakcyjne będą pobierane w BNB i automatycznie zapewni nam to zniżkę o 25% z 0,1% do 75 tysięcznych. Także tak to wygląda na tą chwilę. Dobra, i na zakończenie tego materiału jeszcze taka ostatnia ważna informacja dotycząca obsługi praktycznie wszystkich giełd kryptowalutowych. Mianowicie osobę początkującą może to zdziwić, natomiast jeżeli wejdziecie w przegląd swojego portfela, no to zauważycie, że jest on podzielony tak naprawdę na kilka mniejszych portfeli, to znaczy mamy oddzielny portfel do handlu na rynkach spot, oddzielny portfel do handlu na rynkach futures, a także na przykład oddzielny portfel do zarabiania w opcji Binance Earn. Także żeby Was to nie zdziwiło, w każdym momencie możecie dokonać transferu. Jest on dostępny w poziomie widoku portfela. Następnie macie do wyboru, z którego portfela na który ma nastąpić przelew. Jest on oczywiście bezpłatny i trwa ułamek sekundy, także to jako ciekawostka. A jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już wszystko. Jeżeli on Wam się podobał, no to zachęcam do pozostawienia łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i co, wkrótce kolejna część poradnika. Nie chcę mówić, o czym ona będzie, ponieważ muszę się jeszcze nad tym chwilę zastanowić. Dzięki, do usłyszenia, cześć!